Ludzie spraszczają całą atrakcyjność i zainteresowanie od dziewczyn do jednego, czyli do wyglądu. Jednocześnie pomijając moim zdaniem najważniejszą rzecz w tym wszystkim, czyli twoją energię. Jeżeli ona jest zatruta, to nawet jeżeli jesteś naprawdę zajebiście atrakcyjnym młodym mężczyzną, to i tak to nie będzie szło tak, jak tego chcesz. No i właśnie, zauważam u nas właśnie, u młodych mężczyzn, że przez taką jedną rzecz sami to sobie robimy. A mianowicie chodzi mi o pornografię. To dlatego dziewczyny cię nie chcą. I zanim przejdziemy dalej, chcę ci tylko powiedzieć, że jeżeli mnie nie znasz, to mam na imię Hubert i od ponad 2 lat jestem w zajebistym związku, od ponad 3 lat jestem wolny od pornografii, więc naprawdę możesz mi zaufać, bo wiem, o czym tutaj mówię. Doskonale pamiętam, jak moje podejście do dziewczyn właśnie ulegało takim zmianom pod wpływem pornografii. Miałem 13 lat i to może być nie najlepszy przykład, bo jednak dalej byłem młodym szczylem, ale pamiętam, że byłem zadurzony w swojej koleżance. No, myślałem o niej, przytulałem się do poduszki, bla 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 i tak dalej, i tak dalej. W momencie, gdy miałem 13 lat, to oglądałem pornografię już od ponad roku. I gdy przychodziły jakieś spotkania grupowe i byłem, powiedzmy, po takim moim ciągu pornograficznym, po paru zwalonych koniach, jakkolwiek to brzmi, to zauważałem u siebie coś takiego, no raczej dzisiaj to widzę z perspektywy czasu, że przede wszystkim to moje podejście do samego siebie było rozjebane i moje podejście do niej było rozjebane. Bo przede wszystkim to byłem taki bardzo pragnący jej uwagi. Dosłownie zrobiłbym wszystko, żeby ona na mnie spojrzała, żeby ona mnie zwalidowała, żeby powiedziała mi coś, żeby mnie zauważyła, żeby mnie skomentowała. To była taka rola potrzebującego. I moim zdaniem to, że się tak zachowywałem w stosunku do niej, że byłem taki potrzebujący, że tak bardzo pragnąłem jej uwagi, że nie potrafiłem, wiesz, wyłączyć się, pozostać normalny i zachowywać się jak ja, tylko wiesz, cały czas jakieś sztuczne, kurwa, wywoływanie tego, żeby na mnie spojrzała. Moim zdaniem to właśnie pochodziło od tego, że moje podejście do samego siebie było rozjebane. Bo stary, przez pornografię ja sobie totalnie rozjebałem własną samoocenę, podejście do samego siebie, to jak ja na siebie patrzyłem. No i w momencie, gdy przez pornografię czułem się jak cipa po prostu, czułem się jak osoba, która nie zasługuje na nią, która nie zasługuje na atrakcyjną dziewczynę, która, wiesz, czułem się jak osoba, która jest sama w sobie nieatrakcyjna, to od razu z tej roli buduje się właśnie taka rola potrzebującego.
You're a pussy.
No bo skoro tu w hierarchii jesteś daleko nisko, to musisz się postarać udawać kogoś, kim nie jesteś, żeby zdobyć uwagę osoby, która jest wyżej od ciebie w tej hierarchii. No i jak możesz się domyślać, to nie przetrwało. Wiadomo, coś tam były, jakieś zaloty, coś tam się działo, może do czegoś nawet doszło, ale to nie miało prawa przetrwać. Wiesz, o co chodzi? Bo ja wraz z czasem, wraz z tym, jak moje uzależnienie od pornografii coraz bardziej postępowało, to ja znajdowałem się coraz niżej w tej mojej takiej wewnętrznej hierarchii i moje podejście, te takie zatrute podejście do kobiet coraz bardziej się intensyfikowało. No i co? Gdy ten epizod się skończył, to pojawiały się następne, były następne dziewczyny, następne próby. Prawie zawsze kończyło się friendzonowaniem, nie? Po prostu i niczym więcej. Czułem się jak pizda, czułem się strasznie z tym, że wiesz, o co chodzi. Dziewczyna może mi się tak podobać, że ja jestem w stanie analizować wszystkie jej sygnały, patrzeć na to, o której mi wysyła wiadomości, patrzeć na to, czy jest aktywna. I dalej, kurwa, mi się nie udawało, nie? Takie miałem podejście wtedy. Ale wtedy jeszcze nie wiedziałem, że to tak nie powinno być. No i właśnie, w momencie, gdy zacząłem się trochę bardziej edukować, co nie? To uznałem, że te moje podejście, Że ta moja rozjebana pewność siebie, to moje podejście do tych kobiet, że to jest efekt jakiejś traumy, relacji z rodzicami, która była może w pewnym momencie popsuta, albo nie wiem, jakieś tam zranienia, kurwa, z podstawówki. Tak to sobie tłumaczyłem. No ale przyszedł moment, w którym miałem 15 lat i naoglądałem się filmików w internecie, że pornografia szkodzi. Przez całe swoje lata korzystania z pornografii ja głęboko wierzyłem w to, że robię dobrze, że jest ona nieszkodliwa, że jest ona zdrowa, że pomaga się zrelaksować, pomaga w życiu seksualnym i tak dalej, i tak dalej. Cały czas tylko słyszałem o pozytywach pornografii, które potem, jak się okazało, były iluzją. Gdy tak obejrzałem parę filmików na tym YouTubie, bo zaczęło mi się to wyświetlać, ja się czułem, jakby ktoś mi kurwa w końcu otworzył oczy. Zrozumiałem, dlaczego czułem się tak chujowo ze samym sobą, dlaczego miewałem problemy psychiczne, dlaczego nie chciało mi się żyć, dlaczego byłem taki leniwy i brakowało mi motywacji. To była pornografia. Wziąłem się za to, bo byłem tak na siebie wkurwiony i tak wkurwiony na swoje życie. Wyszedłem z tego uzależnienia w 4 tygodnie i już nigdy więcej do tego nie wróciłem. I tak półtora miesiąca później, czy 2 miesiące później, zaszła dosyć mocna zmiana w moim życiu. Ponieważ, tak jak mówiłem przed chwilą, byłem gościem, który był friendzonowany, który pragnął tylko chociaż chwili uwagi tych kobiet i zawsze czuł się gorszy od nich. I wtedy zaszła przemiana, bo jakby to powiedzieć, poczułem, że mam bardziej wyjebane, poczułem się lepszy we własnej skórze, gdy rzuciłem pornografię i w przeciągu tego miesiąca, czy tego półtora miesiąca, moja pewność siebie wyjebała w kosmos. Dosłownie, w życiu się tak nie czułem jak wtedy. Przez 15 lat swojego życia nie czułem się tak pewnie siebie i tak zajebiście we własnej skórze. I chodzi o to, że w tamtym okresie tak naprawdę mój wygląd za bardzo się nie zmienił. Jedyne, co się zmieniło, to moja wewnętrzna energia. Po tym krótkim czasie, który minął od tego mojego pokonania uzależnienia od pornografii, że już naprawdę byłem w 100% od tego wolny, to dosłownie spotykałem się z paroma dziewczynami naraz. Naprawdę byłem tak w szoku, że z gościa, który był dosłownie zawsze friendzonowany, który był praktycznie przekonany, że mu się nie uda z dziewczyną, że stałem się kimś takim. Tak naprawdę to dziewczyny, za którymi kiedyś szalałem, właśnie w trakcie, gdy byłem uzależniony od pornografii, to role się odwróciły i to one zaczęły się mną interesować. To była nieprawdopodobna przemiana i nie byłaby ona możliwa, nie wydarzyłoby się to wszystko, gdybym nie pokonał uzależnienia od pornografii. Poza tym, stary, to parę miesięcy po tym moim randkowaniu, spotykaniu się i tak dalej, zakochałem się w dziewczynie, weszliśmy w związek i od ponad 2 lat w nim jesteśmy. I nie byłoby to możliwe, gdybym dalej pozostał tym waligruchą, bo to tak zatruwa twoją energię, że ty sobie nie zdajesz z tego sprawy. A mówię ci, ja wyglądałem praktycznie tak samo. Jedyne, co się zmieniło, to to, jak się czułem wewnątrz siebie i to, jak traktowałem te dziewczyny. To też jest bardzo ważne. Ja po prostu zacząłem podchodzić do tego na większej wyjebce. Przestałem traktować kobiety jako mityczne istoty, jako normalnych ludzi i to jakoś automatycznie we mnie zaszło. Samo to, że pokonałem uzależnienie od pornografii. Ja po prostu byłem gościem, który przestał oglądać porno, wyjebałem mu pewność siebie i tym to poskutkowało. Pornografia zatruwa twoją energię głównie dlatego, Że przede wszystkim to jesteś po prostu spektatorem, gdy oglądasz porno. Masz ekran, w tym ekranie oglądasz, jak inni ludzie uprawiają seks. Tam jest dziewczyna, której ty pragniesz. Ty chcesz tej kobiety, ale jakiś inny gościu uprawia z nią seks. To jak myślisz? Jak twoje poczucie wartości reaguje na coś takiego? No oczywiście, że cię kurwa podkopuje. Zabiera ci pewność siebie właśnie. Ta twoja pozycja w tej takiej twojej wewnętrznej hierarchii, ona się osłabia. I to za każdym razem ty coś takiego oglądasz. Bo ona jest po prostu za tym ekranem. Ty jesteś spektatorem, ty robisz sobie dobrze do innych ludzi, którzy uprawiają seks. I w momencie, gdy ta rola spektatora ci za mocno wejdzie w banie, już wiesz, poużywasz trochę pornografii, to właśnie potem takie są skutki, że jesteś cipą. Po prostu jesteś cipą. I potem twoje życie z dziewczynami jest totalnie rozpierdolone. No i właśnie druga sprawa to to, że przez pornografię zaczynasz traktować kobiety jako jakieś mityczne istoty. Całą kobietę przez pornografię upraszczasz do ciała i do seksu. I potem, kurwa, gdy przychodzi co do czego, żeby porozmawiać z kobietą w prawdziwym życiu, ty się ich boisz. Dosłownie. Ty się ich boisz, ty je uważasz za jakieś innych niż ty, że jakby one nie były ludźmi i tak dalej. No sam kiedyś taki byłem. I doskonale wiem, przez co ty teraz przechodzisz. Ale stary, możesz to wszystko odwrócić, możesz to wszystko cofnąć, pokonując pornografię w swoim życiu i możesz się naprawdę spodziewać, że twoje życie miłosne, seksualne, no kurwa, ulegnie przemianie. Naprawdę. I to nie jest tak, że ty rzucisz pornografię, jak znajdziesz dziewczynę. To jest tak, jakbyś powiedział, że jak kupię Lambo, to zostanę milionerem. Nie tędy droga, bo jeżeli chcesz przede wszystkim wzbudzić zainteresowanie naprawdę atrakcyjnej i zajebistej dziewczyny, to musi najpierw zajść ta przemiana. Musisz najpierw pokonać uzależnienie od pornografii. I tak to się kurwa robi. No i tyle. To jest sposób na to, żeby ogarnąć dupę. No i co? Skoro dotrwałeś do końca, to chciałbym Ci coś zaproponować. I jestem pewien, że Cię to zainteresuje. Bo widzisz, stworzyłem swój program Drogę do Wolności, gdzie zostawiam plan krok po kroku i całe swoje doświadczenie gromadzone przez lata ze współpracy z moimi klientami i widzami. Jak pokonać uzależnienie od pornografii. I to w 4 tygodnie. I najlepsze w tym wszystkim jest to, że jeżeli to się nie stanie, że jeżeli w ciągu 4 tygodni się nie uwolnisz, to zwracam Ci całą kasę. Dosłownie każda pojedyncza złotówka wraca na Twoje konto i w dodatku to następną gwarancją jest to, że w przeciągu następnych 3 miesięcy pójdziesz na swoją pierwszą czy to kolejną już randkę, a jeżeli już jesteś w związku i nie do końca Cię to interesuje, to elementem tej gwarancji jest to, że Twoja dziewczyna zacznie patrzeć na Ciebie inaczej. Włożyłem w to całe swoje serducho i naprawdę to zmienia życia młodych chłopaków, którzy byli w tym samym miejscu, w którym Ty jesteś teraz. Ty też możesz być pewny siebie, wzbudzać zainteresowanie od kobiet i mieć problem, z którą to dzisiaj pójść na randkę. Ty też tak kurwa możesz. Możesz skończyć taką całą pętlę friendzonowania, że każda dziewczyna, która Ci się podoba, mówi Ci, że jednak wolałaby się z Tobą przyjaźnić. Możesz to wszystko zatrzymać, pokonując uzależnienie od pornografii, bo to właśnie o to tutaj kurwa chodzi. Zasługujesz na to, stary, powinieneś korzystać ze swoich młodych lat, więc wiesz co robić. Program znajdziesz w drugim linku w opisie. Obiecuję Ci, że się na tym nie zawiedziesz, bo tak jak mówiłem, włożyłem w to całe swoje pierdolone serducho, żeby to zmieniło Twoje życie. To nie jest tak, że ja zabiorę Twoje pieniądze i ja znikam, bo ja zrobię wszystko, żeby Twoje życie się zmieniło. I co? W tym momencie pięknie Ci gratuluję, że dotrwałeś do końca. Dziękuję Ci pięknie za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmiku. Siemaneczko, powodzenia i cześć.